Czytanie z księgi proroka Ozeasza. Poznajmy, dążmy do poznania Pana. Jego przyjście jest pewne jak poranek, jak wczesny deszcz przychodzi On do nas i jak deszcz późny, co nasyca ziemię. Cóż ci mogę uczynić, Efraimie, co pocznę z tobą, Judo? Miłość wasza podobna do chmur o świtaniu albo do rosy, która prędko znika. Dlatego ciosałem cię przez proroków, słowami ust mych pouczałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary, poznania Boga bardziej niż całopaleń. Oto Słowo Boże.
Boże zbawienie ukażę uczciwym. Boże zbawienie ukażę uczciwym. Przemówił Pan Bóg nad bogami i wezwał ziemię od wschodu do zachodu słońca. Nie oskarżam cię za twe ofiary, bo twoje całopalenia zawsze są przede mną. Boże zbawienie ukażę uczciwym. Gdybym był głodny, nie mówiłbym ci o tym, bo do mnie świat należy i wszystko, co go napełnia. Czy będę jadł mięso cielców, albo pił krew kozłów? Boże zbawienie ukażę uczciwym. Bogu składaj ofiarę dziękczynną, spełnij swoje śluby wobec Najwyższego i wzywaj mnie w dniu utrapienia. Uwolnię Ciebie, a Ty mnie uwielbisz. Boże zbawienie ukażę uczciwym.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, Abraham wbrew nadziei uwierzył nadziei, że stanie się ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co było powiedziane. Takie będzie twoje potomstwo.
I nie zachwiał się wierze, choć stwierdził, że ciało jego jest już obumarłe, miał już prawie sto lat i że obumarłe jest łono Sary. I nie okazał wahania ani niedowierzania co do obietnicy Bożej, ale się umocnił wierze. Oddał przez to chwałę Bogu i był przekonany, że mocem jest on również wypełnić, co obiecał. Dlatego też policzono mu to za sprawiedliwość. A to, że policzono mu, zostało napisane nie ze względu na niego samego, ale i ze względu na nas, jako że będzie policzone i nam, którzy wierzymy w tego, co wskrzesił z martwych Jezusa, Pana naszego. On to został wydany za nasze grzechy i wskrzeszony z martwych dla naszego usprawiedliwienia. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. A gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przed nami dzisiaj staje Jezus Chrystus i co do nas mówi? Że jest nam potrzebne przebaczenie, że nam jest potrzebne takie lekarstwo, jakim jest przebaczenie, jakim jest miłosierdzie Boże, że bez tego nie możemy żyć. I mówi, że właśnie po to przyszedł na świat. Mówi wyraźnie, że i kiedy usłyszał, że tam zaczynają szemrać przeciw Jezusowi, że jada z celnikami, jada z grzesznikami, rozmawia z nimi, to co im powiedział? Nie potrzebują lekarza zdrowi, tylko ci, którzy się źle mają. Lekarz Jezus Chrystus najlepiej wie, komu, co komu dolega. Najwie, najlepiej wie, co złego w nas siedzi i najlepiej wie, ile potrzeba miłosierdzia Bożego i miłości. Na tym, o tym przekonała się nawet pewna siostra zakonna, która już pod koniec swojego życia przekonała się, że bez miłosierdzia nie da się żyć. Nie da się żyć nawet w zakonie. Nie można nawet być zakonnicą bez miłosierdzia Bożego. Mianowicie pochodziła z Warszawy, urodziła się przed drugą wojną światową i kiedy wybuchła wojna, musiała z mamą uciekać. Zostawiła mieszkanie, zostawiła wszystko. Nawet widziała, jak Niemcy rozwalają Warszawę, niszczą Warszawę, ale udało się cudem uratować ją. Mama razem z nią uciekła. Ojciec już dużo, dużo wcześniej uciekł, bo był w wojsku, to dużo wcześniej musiał uciekać z naszego kraju w czasie drugiej wojny światowej. I kiedy im się udało cudem wydostać z tej Warszawy, też cudem dostali się do Anglii, tam do Londynu. I właśnie tam w Londynie w cudowny sposób łączy się cała rodzina. Tam, tam spotykają swojego ojca i tam decydują, że nie zostaną w Londynie, tylko pojadą do Kanady. I kiedy pojechali do Kanady, jak opisuje ten autor życie tej siostry, tam wstąpiła do zakonu. Już jako dorosła, dojrzała dziewczyna wstąpiła do zakonu, została zakonnicą. I w tym zakonie awansowała coraz bardziej, przyjmowała wszystkie śluby, jakie były potrzebne, a potem nawet została jako zakonnica dyrektorką pewnej szkoły. Ale co zauważyła? Że im bardziej starsza jest, tym trudniej się jest jej modlić. Zauważyła, że modlitwa sprawia jej trudność, że modlitwa nie sprawia jej radości. Że mówi, modlitwa, spotkanie z Bogiem A ja jakoś jestem oschła. Nie potrafię się cieszyć, kiedy idę na modlitwę. Nie potrafię się radować. I już była nawet przerażona, bo już była starszą zakonnicą, a tu się okazuje, że wiara jej jak gdyby słabła, jak gdyby gasła. Nawet bała się, że już wiara jej zniknęła, że już nie ma wiary. I dlatego postanowiła w ostatniej chwili odprawić takie rekolekcje ignacjańskie, to takie rekolekcje dla księży, dla zakonników, dla zakonnic, które trwają trzydzieści dni. trzydzieści dni się modli, trzydzieści dni się słucha nauk, trzydzieści dni tam przyjmuje się komunię świętą, tak jak codziennie w, w naszym życiu powinno być chrześcijańskim. I w czasie tych rekolekcji co się dzieje? Kiedy się tak modli gorliwie, po iluś tam dniach tych rekolekcji, w kaplicy ukazuje się jej obraz. Przypomina jej się dzieciństwo. I przypomina jej się ten moment, kiedy zostaje przez mamę wyrwana z mieszkania za rękę i po prostu uciekają z tej Warszawy. A co jej się przypomina? Przypomina jej się, że Niemiec, hitlerowiec napalmem pali jej mieszkanie. A ona? A ona przerażona krzyczy nie, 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 aż krzyknęła na całą kaplicę. W czasie tych rekolekcji wszyscy, w czasie tej wizji wszyscy zdziwieni, dlaczego ona krzyczy nie, nie, nie. A w końcu się okazuje, że po prostu mówi, krzyczy, moja lalka została. W tym mieszkaniu, ta była małą dziewczynką, w tym mieszkaniu, które Niemiec palił napalmem, okazuje się, że została jej lalka. I mówi, w tym momencie tak znienawidziła tego niemieckiego żołnierza, że jakby mogła, to by go zabiła. Jakby mogła, to by go własnymi zębami zagryzła. Po prostu tak to określa. Po prostu w niej wzbudziła się ogromna nienawiść do tego żołnierza. Jak się okazuje, ta nienawiść towarzyszyła, nawet ona o tym zapomniała. Przypomniało się dopiero na rekolekcjach, ale ta nienawiść, ta złość towarzyszyła jej przez całe życie. Ukryta, ale jej towarzyszyła. I dopiero wtedy, w czasie tych rekolekcji, idzie do spowiedzi, żeby się wyspowiadać z całego życia, żeby się wyspowiadać z tej nienawiści też, żeby powiedzieć, że wybacza temu żołnierzowi, że modli się za niego. I tak postanowiła, że za niego będzie się modliła. Nie wie, czy żyje, czy nie żyje, nie wie, kim był, kim był, bo go nie, nie znała, tak z widzenia nawet go nie znała. Widziała go tylko z tyłu, a więc za niego się modli, za tego żołnierza. I wraca z tych rekolekcji zupełnie inna.
A więc było potrzebne jej przebaczenie. Tak, przebaczenie do głębi. Można powiedzieć, było potrzebne jej miłosierdzie Boże. A więc było jej potrzebne co? Miłosierdzie Boga to nie jest takie, nie, Bóg nam nie mówi wybaczam ci, przebaczam ci grzech. Bóg nam tego nie mówi, przebaczam. Tylko co Bóg mówi? W, w czasie przyjmowania sakramentu odpuszczenia grzechów Bóg nam mówi, wybaczam ci twój grzech, a więc niszczę twój grzech. Całkowicie usuwam grzech z twojego życia. Wypalam ten grzech ogniem miłości, ogniem miłosierdzia. I dopiero wtedy ta siostra zakonna poczuła, że ma ten grzech usunięty. W czasie tych rekolekcji, w czasie modlitwy, w czasie spowiedzi poczuła, że teraz już może Boga chwalić czystym sercem. Dopiero teraz ma czyste serce. Nie ma już tego grzechu, nienawiści, które nawet ukrywała. Zapomniała o nim, ale on jednak tkwił gdzieś tam, głęboko w jej sercu, w jej duszy. I dopiero wtedy wróciła szczęśliwa, radosna, że jest zakonnicą, że może służyć Panu Bogu, że może służyć dzieciom jako dyrektorka tej szkoły. Dopiero wtedy. A więc jak bardzo potrzebna była jej łaska miłosierdzia, przebaczenie, usunięcie grzechu. I to mówi właśnie Jezus Chrystus, że jest potrzebny On jako lekarz, bo te rzeczy tylko zna Jezus Chrystus. Dlatego nie dziwimy się, że inni się buntowali. Dlaczego On jada z grzesznikami? Dlaczego rozmawia z grzesznikami i celnikami? Dlaczego? Bo Jezus wiedział, jak bardzo jest potrzebny grzesznikom, żeby usuwać ich grzech. Może jeszcze jeden przykład. Kiedyś ksiądz, święty ksiądz Jan Maria Vianney, wspaniały, wspaniały spowiednik, cała Francja prawie do niego przyjeżdżała do spowiedzi. I kiedyś do niego przyjechał jakiś profesor, wielce znany, bardzo znany profesor. I ten profesor mówi księdzu Vianneyowi, że chciał porozmawiać z księdzem, bo po prostu ma wątpliwości co do wiary, ma wątpliwości co do swojego życia religijnego. Czy chciałby z nim porozmawiać ten ksiądz, żeby te wątpliwości rozwiać? A ksiądz mówi do niego, chodź do konfesjonału. Ale nie, ja nie przyjechałem do spowiedzi. Profesor, ja przyjechałem porozmawiać. Ja przyjechałem, żebyś mi udowodnił, że Bóg jest, a nie żeby tam spowiadać się. Ja, ja, ja mam wątpliwości co do wiary.
A ksiądz mówi, idź do spowiedzi. Siedzę w konfesjonale cały dzień, proszę bardzo, chodź do spowiedzi. O, profesor się zbuntował, poszedł na bok, modlił się tam w kościele, ale w końcu widzi, że nie osiągnie celu, bo ksiądz się upiera. To co zrobił? Podszedł do konfesjonału i wiele godzin się spowiadał. Ksiądz mu pomagał, ten profesor się spowiadał. I kiedy odchodził do konf- od konfesjonału, ksiądz Vianney mówi, no to teraz możemy porozmawiać. A ten profesor mówi, już teraz mi niepotrzebna rozmowa. Już teraz wierzę w Boga. Już teraz jestem oczyszczony. Już teraz nie mam żadnych wątpliwości. Już mi rozmowa nie jest potrzebna. Kto był potrzebny? Potrzebny był temu człowiekowi, temu profesorowi. Potrzebny był Jezus, który jest lekarzem i wiedział, jak usunąć z jego duszy, z jego serca ten grzech. Najlepszy lekarz. Dlatego Jezus mówi wyraźnie dzisiaj do nas, nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Nieraz, nieraz może mamy wątpliwości. Nieraz mamy smutek w duszy. Nieraz mamy jakiś tam ból. Mamy tam jakieś grzechy. Nie wiemy, co z tym zrobić. Psycholog nie poradzi, psychiatra nie poradzi, żaden lekarz nie poradzi. Kto? Tylko Jezus, najlepszy lekarz duszy. Jak słyszeliśmy i na podstawie tych przykładów, i na podstawie dzisiejszej Ewangelii. Tylko Jezus jest lekarzem naszej duszy. Tylko Jezus wie, ile potrzeba nam miłości Bożej, ile potrzeba miłosierdzia, żeby wydobyć z nas to, co złe i żeby wypalić to, co złe, żeby zniszczyć każdy grzech i żebyśmy mogli cieszyć się i radować nowym życiem.